Hejka, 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 jestem Rysiek. Sorry, to będzie odcinek z update'a. Update czas zacząć. Tak. Kurde. Tak. Czekajcie. I oto mamy nie jedną saszetkę. Otwarta już. Bez kart. Czekajcie, widzicie, bez kart, otwarta, o. Ja otwierałem tylko saszetki z tym oto gościem. Z Luisem Suarezem. Pójdę na bok. Bok. Otwierałem saszetki tylko. Czekajcie, nie. Jezu. Sprawdzę coś. Z tym tylko gościem. Z Suarezem. Pokażę wam, co mi się potrafiało. Ja mam oczywiście tyle kart. Mam oczywiście dwadzieścia sześć kart. I pokażę od naj... I, i pokażę wam teraz. Berlin dwa tysiące piętnaście. Czekajcie, muszę trochę. Mam na boku. O. Berlin dwa tysiące piętnaście. Sorry, nie widzicie całego. O, już. Tak będzie. Ale, o, dobra, tak. Finał Berlin dwa tysiące piętnaście. Teraz szesnastki. Mamy Bayer Leverkusen, Manchester City, Juventus Turyn i Schalke. Akurat czterech saszetek cztery T. To do szesnaście. Teraz impakty mamy dwa. Guardado i Matri. Trochę zrobię tak. Teraz keyplayery mamy jednego. To jest ostatnia. I Luka Modric, bo ostatni. O! Mamy. Teraz będziemy brać. I tyle jest bazóweczek, to teraz będziemy brać od drużyn. Mamy pierwszą drużyną jest Borussia Dortmund. Mamy Sokratisa. Sokratisa i Immobile. Kolejna drużyna to Schalke. Mamy też dwóch. Mamy Marco Hogera i Denisa Aogo. Aogo. Nie wiem, czy to dobrze czytam. Mamy Dirara. Nie wiem, czy chyba tak się czyta. I Radzi.
Monaco to była drużyna, teraz kolejna drużyna F C Basel. Znowu mamy po dwie, mamy Safari i Zufi. Oczywiście podobają mi się te karty. Kolejną drużyną jest Fa, Fa, F C Porto i to teraz ostatnia drużyna, która ma dwie karty. Później będą drużyny, które będą mieli po jeden. F C Porto mamy Fabiano i Torresa. Oliviera Torresa nie jest Atletico Madryt. Kolejna drużyna Barcelona, Real Madryt i Bayern Monachium. Z Barcelony mamy Ter Stegena. Z, Rea-, z Realu Madryt mamy Khedirę, a z Bayernu Monachium Bernata. Kolejne drużyny to, to Chelsea, John Obi Mikel, Mikel. Kolejną drużyną P S G, Lavezzi. Kolejną, przedostatnią drużyną Arsenal, Gibbs. I ostatnią drużyną to Shakhtar Donetsk, Marlos. I to wszystko mi się trafiło tylko z saszetek Luisa Suareza. I on sobie tak otworzyłem, żeby mieć na pamiątkę, że, że była taka edycja. Żeby powtarzać tę kartę sobie, jak jeszcze nie mam albumu. Ale na pewno w środę będzie unboxing. W środę albo czwartek. Będzie pewnie yy, unboxing może w, w środę albo w czwartek. Może będzie unboxing starter packu. To by było na tyle. Jak wam się spodobał, nie to zapomnij dać lajka. Jak wam się nie spodobał, też daj lajka. Nara.